W studiu ze mną jest oczywiście Angelika Surowiec, są też nasi goście, ale tą dzisiejszą jabłuszko, ale tą dzisiejszą rozmowę musimy zacząć od tego, że chciałem zauważyć, bo Angelika się tym raczej często nie chwali, iż w czwartej edycji MasterChefa Angelika brała udział.
Co tam sobie podjadałeś? Jabłuszko. A nawet w ogóle. W trzeciej okazuje się jednak.
W trzeciej, tak? A nie w czwartej?
Tak, no właśnie ja myślałam, że w czwartej, ale to w trzeciej.
Szybko odpadłaś.
Bo Damian Kordas był ze mną w tej edycji i on też wtedy odpadł, a rok później dopiero zwyciężył.
Ale powiedz mi, jak to jest. Miałaś oddać fartucha, a fartucha masz ze sobą.
Mam, bo nam dali.
A, tak na pamiątkę.
Jednak nam dali, tak.
Na pamiątkę, dobrze. I dlaczego mówimy o MasterChefie? Ponieważ z nami jest młody MasterChef i tak już go można nazywać.
Janek Sowiński, tak, myślę, że wszyscy z całego naszego regionu znają to imię i nazwisko. A jeżeli nie znają, to odsyłamy także do Instagrama, bo Janek, słuchaj, już tutaj wstępnie zdążyłam z nim chwilę porozmawiać.
Tak?
Tak, bardzo intensywnie prowadzi swojego Instagrama i zdradzę od razu adres, pod który już teraz możecie szybciutko wędrować. Janek Sowa Sowiński. Wszystko się zgadza.
Tak, tak.
Czy ksywę sówka będziesz miał?
Czy już jest taksywka?
Już jest taksówka.
Ale sówka czy sowa?
Sowa.
Bo już jeden sowa od gotowania jest.
Sowa, dobra. A to poczekaj, to ja mogę do ciebie mówić sowa, czy się będziesz obrażał?
Może pan.
Dobra, to już nie pan, jestem Bartek po prostu.
Bartek i Sowa.
No, i sowa, tak.
Jesteście na ty.
Jesteśmy na ty, bardzo mi miło. Mnie często nazywano Kubusiem Puchatkiem, bo lubię sobie podjeść. A powiedz mi, co ty lubisz sobie podjeść?
Co moje ulubione danie to jest pizza serowa, jak wspominałem w programie.
Mhm.
Sery bardzo lubię, więc dlatego to jest ta pizza serowa.
A lubisz te takie śmierdziuchy?
Tak, bardzo.
O, znawca, jest dobrze.
No, to ja ci muszę zdradzić adres jednego sklepu. Taki jest poza granicami Polski, co prawda, ale jak cię tata tam zabierze, to będziesz jak po prostu jak w niebie.
Słuchaj, jak tutaj sowa, wiesz, się rozkręci na tym Instagramie, to sami będą takie serki przysyłać.
A, też tak może być, no właśnie.
A, krótko i na temat. Jak się czujesz?
Czuję się fajnie, trochę się stresuję, bo to mój <laughs> pierwszy raz w radiu i mega fajnie.
Ale czym? A w telewizji już byłeś, a w radiu się stresujesz.
Już w telewizji.
A w telewizji to był jeszcze większy stres.
<laughs> A, mówisz?
Jednak
Rączki się trzęsły?
Nie, ale ogólnie mój tata i moja rodzina zauważyliśmy, że jak się stresuję, to mam czerwone uszy.
A, że uszy ci się czerwienią.
ja nie zauważyłam, ale bo w radiu słuchawki to nie widać.
No nie widać, także wiesz.
Ten plus, widzisz?
Także w radiu same plusy, jak zauważyłeś. Co byś nam na przykład dzisiaj zaserwował w piątek?
Dzisiaj piątek, piątek, piąteczek, piątunia, to bym zaserwował krewetki z sosem dyniowym i salsą z awokado i pomidora.
Dobra, to co, na 13:30 dasz radę?
Bardzo chętnie.
<laughs> Ja ci produkty dostarczę.
Nie wiem, czy nasza kuchnia da radę, nasza radiowa kuchnia. Ale wiem, że ten przepis na twoim Instagramie też chyba widnieje.
Myślę, że...
Tak, jest ten przepis u mnie na Instagramie. Jest to przepis od Mateusza Krojenki, półfinalisty siódmej edycji MasterChefa. Mam z nim bardzo dobry kontakt i właśnie jak był w Singapurze i był w restauracji z gwiazdką Michelin, to właśnie próbował tego dania.
Powiem ci, że jestem zszokowany. Ile ty masz lat?
Widzisz?
10.
Ty jesteś tak ogarnięty kulinarnie, jak ja nigdy nie byłem ogarnięty w ogóle w niczym.
A? To mama pewnie zadowolona, co?
Mama i tata wszyscy są dumni.
A, widzisz, są dumni. Ale w domu powiedz mi, często gotujesz?
Dumni to jedno, ale gotujesz w domu?
Ale może ja się taty spytam, często gotujesz? Często gotuję w domu?
Bardzo często, wręcz w pewnym momencie pojawił się problem, bo kończył <laughs> No, kończył gotowanie o godzinie 9 i stwierdza, że ma lekcję do zrobienia, więc pojawił się problem, bo gotowanie poszło na pierwszy plan, a cała reszta była zapomniana przez niego.
Wygryz mamę. <laughs> Mhm. Jakie plany na przyszłość w takim razie?
Jakie plany? No chciałbym mieć swoją restaurację z gwiazdką Michelin.
O!
Chociaż to są tak odległe plany, że jeszcze nie wiem, co ja będę robił do końca w przyszłości.
Może zostaniesz informatykiem?
Raczej nie.
<laughs> Raczej nie.
Raczej nie.
Ale słuchaj, nie chciałbyś zostać fotografem na przykład takich przepysznych dań?
Nie wiem, ale chyba raczej też nie.
Też nie,
Wolisz
Raczej
wolałbyś je robić.
tworzyć.
wolałbym je robić tak.
A tworzysz swoje własne przepisy również?
Znaczy się bardziej mieszam dania niż sam nie tworzę jeszcze przepisów.
A książki kulinarne w domu są, rozumiem.
Są.
Sporo?
Sporo, sporo.
Przeglądasz, wertujesz.
Tak, z programu od jurorów mam takie książki i właśnie z nich biorę inspirację.
A ulubiony juror, jeżeli w ogóle o takim można mówić?
Wszyscy są bardzo fajni, ale moim ulubionym jest Michel Moron.
O.
Ale jak ci kazał oddać fartucha, to co?
Michel jest do serca przyłóż.
No to i tak był moim ulubionym.
No to co, dalej go lubiłeś? Ja bym go nie lubił. Ja bym powiedział, panie Michel, panie Michel, nie oddam fartucha.
To nie oddał, to nie oddał. Już ustaliliśmy, że te fartuchy tak oficjalnie nie odchodzą.
<laughs> Dobra, ale to w takim razie, jak już tak sobie rozmawiamy i jest fajnie i przyjemnie, to powiedz mi, jak ty sobie właśnie tutaj to, co wspomniał twój tata, radzisz z popularnością w szkole, jak sobie radzisz w ogóle z lekcjami, a przy okazji, jak ty sobie radzisz z łączeniem gotowania z lekcjami?
W szkole nie mam za dużej popularności i po prostu traktują mnie jak tego Janka przed programu. Ogólnie lekcje to staram się robić, no, bo rodzice mi każą, najchętniej bym nie robił w ogóle.
<laughs> Rodzice każą. <laughs>
<laughs> Niestety.
Wszystko się zaraz wyda.
Tato, zrobię ci stek, tylko nie ta matma.
Tylko nie lekcje.
<laughs>
Tak, no i raczej staram się to powiązywać.
Aha, czyli dajesz sobie radę. Daje sobie radę chłopak?
No najwięcej gotuje w weekend, kiedy ma wolne i potrafi wtedy rzeczywiście wejść do kuchni przed południem i wyjść późnym wieczorem, bo i zrobi obiad i przygotuje kolację.
Mhm, no.
Więc radzi sobie, radzi sobie.
Rodzina, urodził się tutaj taki mały talent nam w regionie i bardzo mnie to cieszy, bo ja naprawdę lubię dobrą kuchnię i lubię tak sobie czasem zjeść. I ja liczę na to rzeczywiście, Janku, że ty kiedyś...
Że ta restauracja z tą gwiazdką, a może nawet nie z jedną?
Tak. Już nawet na razie, na chwilę obecną bez gwiazdki.
Bez gwiazdki.
No, to sama restauracja już jest sukcesem. Utrzymać tą restaurację, a już jak dostaniesz tą gwiazdkę, to powiem ci, czapki z głów będą.
Dziękuję.
No, także trzymamy za ciebie kciuki. Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Chciałbym pozdrowić całą moją szkołę, moją rodzinę, moich rodziców, moje siostry i ogólnie wszystkich moich znajomych.
A ja jeszcze tylko przypomnę, że jeżeli chcecie śledzić Janka już nie na dużym ekranie, a na Instagramie, to Janek Sowa Sowiński.
Ja mam jeszcze jedno pytanko do ciebie. Jedno jedyne pytanko. Mianowicie, co ty, jako młody kucharz, obecnie dziesięcioletni, mógłbyś powiedzieć albo doradzić osobom na przykład w twoim wieku, troszkę młodszym, żeby na przykład się zgłosiły do takiego programu, jeśli będzie druga edycja?
Żeby się zgłosiły, no trzeba próbować cały czas. To jest taka próbować, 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 uczyć się i spędzać też w tym czas, żeby robić różne rzeczy, nie tylko skupiać się na jednej potrawie. No i dużo, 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 dużo ćwiczyć.
A zdarzało ci się coś, co zepsułeś na przykład?
Tak,
Bardzo się denerwowałeś wtedy?
różne rzeczy, co też w domu gotuję, no to nie wszystko mi wychodzi, no bo po prostu też niektórych rzeczy nie wiem, nie umiem, no ale ostatnimi czasami raczej większość mi wychodzi.
Mhm. Mhm. No i właśnie tego się mamy trzymać też, żeby ci wychodziło. Także trzymamy raz jeszcze kciuki za ciebie. Bardzo wam dziękujemy. Janek dziś, Sowiński, Sowa, mój kumpel teraz, razem z tatą byli naszymi gośćmi. No i co? Polecamy zajrzeć na tego Instagrama, śledźcie Janka i trzymajcie kciuki również, a w przyszłości, mam nadzieję, będziemy odwiedzać restaurację Sowa.